Czym różni się zasada ciągłości od kontynuacji działalności? Marta Zielińska, witam w kolejnym nagraniu Podatki w Pigułce realizowanym przez Krajową Izbę Podatkową. Moi drodzy, zasada kontynuacji działalności określa, że stosuję te same metody wyceny rok do roku. Tak naprawdę metoda kontynuacji działalności mówi nam o tym, że w przypadku, gdy założę brak wystąpienia działalności, muszę dokonać innej wyceny niż dokonywałam obecnie. Zasada ciągłości natomiast określa nam, że powinnam stosować te same metody wyceny, zasady polityki rachunkowości rok do roku w takim samym stopniu, aby dane zawarte w sprawozdaniu finansowym były do siebie porównywalne. Jeżeli w danym roku stosowałam metodę FIFO wyceny zapasów, w następnym roku obrotowym powinnam stosować metodę FIFO wyceny zapasów. Ma to wszystko służyć do porównywalności danych finansowych w sprawozdaniach finansowych. Zasada ciągłości natomiast nakazuje nam stosowanie tych samych zasad polityki rachunkowości rok do roku, tak aby sprawozdania finansowe były do siebie porównywalne. Bardzo ważne jest tutaj i kompatybilne z tą zasadą, że bilans otwarcia roku następnego jest równy bilansowi zamknięcia roku poprzedniego. Co to oznacza? W noc sylwestrową nie znikają nam dane z ksiąg rachunkowych ani się nie zmieniają. Jeżeli trzydziestego pierwszego grudnia w kasie jest sto tysięcy złotych, to dnia pierwszego stycznia również w kasie jest sto tysięcy złotych. Nic nie wyparowuje. Zasada ciągłości ma nam zapewnić porównywalność danych. Zasada kontynuacji działalności ma nam zapewnić to, że stosowałam te same metody wyceny. Jeżeli zastosuję inne zasady wyceny, czyli zmienię moją politykę rachunkowości, a co za tym idzie, moja zasada ciągłości trochę zostanie zaburzona, wówczas ustawa o rachunkowości mówi, w jaki sposób to zrobić, aby porównywalność danych finansowych nadal została zachowana. W przypadku braku kontynuacji działalności jestem zobligowana do wyceny z moich składników bilansowych w sposób bardzo ostrożny, tak aby już odbiorcom sprawozdań finansowych pokazać, co się zadzieje w najbliższej dla mnie przyszłości. Podsumowując, stosuję zasady rachunkowości w sposób ciągły przy założeniu zasady kontynuacji działalności. Jeśli nie zakładam działa- kontynuacji działalności, czyli znacznie zmienię zakres mojej działalności, tudzież postawię moją jednostkę stan w likwidacji, już w sprawozdaniu finansowym muszę to pokazać i pokazać to w sposób bardzo ostrożny. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.